Dzisiejszy makijaż na słoneczny dzień. Bardzo prosty, szybciutki, na bazie zielonej konturówki i mojej perfekcyjnej paletki. Zostań ze mną koniecznie. Na początek nakładam ciasteczkowy, matowy cień tuż pod brwią i całe wewnętrze ruchomej i nieruchomej powieki. Odrobinę przybrudzonego różu na załamaniu ruchomej i nieruchomej powieki, wychodząc wyżej. W ten sposób niwelujemy opadającą powiekę, ale też oko bardziej otwieramy. Zobaczcie, już inaczej wygląda powieka. Zanim konturówka, nałożę odrobinę bronzera rozświetlającego naszego klejnotu. Jeżeli macie opaloną skórę, to tym bardziej przepięknie będzie połyskiwało i jak najbardziej w słoneczku przepięknie. Teraz zielona konturówka. Zaczynam od zewnątrz, tak 2/3 przy samej linii rzęs, lekko unosząc ku zewnętrzu grubszą kreskę. Odrobinę dolna powieka. Rozcieram precyzyjnym pędzelkiem aż do zaniku i ku górze, żeby oko było bardziej otwarte. I mocno wytuszowane rzęsy. 200% objętości, pielęgnacja. Zaczynamy od samej nasady, ciągnąc ku górze. One będą również ładnie podkreślone. I po jednej aplikacji jaka jest różnica? Rzęsy są widoczne. Bardzo intensywnie, tak jak lubię. I drugi raz. I oko podkreślone. Taka różnica. Można mieć makijaż lekki na słoneczny dzień, ale czuć się dobrze, mieć większe otwarte oko. I drugie oko. Zaczynam. I makijaż gotowy. Jeżeli chciałabyś dobrać dla siebie kolorystykę takiej idealnie perfekcyjnej paletki oraz konturówkę, która będzie do Ciebie pasowała, kolorów jest wiele i dopełnienie makijażu oka, czyli tusz, zostaw komentarz CHCĘ i odezwę się do Ciebie. Wspólnie dobierzemy odpowiedni dla Ciebie. Przyjemnego dnia. Czekam.